Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. Słuchajcie, jesteśmy właśnie tutaj w okolicach świątyni Posejdona, gdzie w odcinku poprzednim zabiliśmy w końcu kultystę. W związku z tym teraz chciałbym sobie tutaj dokończyć te walki i przy okazji tę świątynię ładnie wyczyścić. Weźmy z kapcia. I moi drodzy, takie właśnie pytanie do was. Który z kultystów sprawił wam do tego momentu największą trudność? Komentarze są wasze, a ja się też że za parę chwil z tym wesołym gwardzistą rozprawię raz, a dobrze. Dobrze, atakuj go. Aha, jest i najemnik jeszcze na mnie, już słychać było. Ten dźwięk charakterystyczny. Dobra, lecz się. Kapeć. Świetnie. I oślepiamy jeszcze. Znowu z kapcia. Dobra, podlecz się jeszcze. O, Wintex. Kurczę, tu nie będzie żadnej walki, niestety, nie będzie. W związku z tym odwrót na Adrestię. To jest, myślę, że to, co możemy obecnie zrobić, co będzie najlepsze. A tutaj jednak, umówmy się, nie będzie łatwo. Mówiąc delikatnie. Dobra. Zobaczymy sobie ostrzał na nich. To nie będzie specjalnie celne, ale ważne, że zrobi wrażenie, tak? I być może skłoni naszych kolegów do wycofania się. A ja sobie poprawię jeszcze pozycję moją na lepszą.
Full power!
O tak choćby.
Onward!
Czy to mogę jakoś się ustawić sensownie?
More oars!
Żeby być ich w polu widzenia.
Let's move!
Spójrzmy.
Take your marks! Slow down!
A, oni też poszli na górę.
You're released until the commander's return.
No dobra. Patrz, jaki teleport nikczemny. Szybki teleporcik, żeby wrócić i też mieć fula. No dobra. To w tym układzie nie wracam do Aten.
I mamy jeszcze jedno zadanie, które możemy wykonać dla Peryklesa, w związku z tym teraz tym się zajmiemy. Ale to nie powiem, no ta walka z tym yy, kultystą, tak, z tym czcicielem, to była zdecydowanie zbyt długo. Też no, nie ułatwiał fakt, że nie szło za bardzo jak wykorzystać mechanikę gry niestety. Tutaj no mocno wybiórcze w mojej opinii skrytobójstwa. No niestety nie ułatwiały mi tego, ale chociaż dało się skorzystać w miarę możliwości z dobrodziejstw miasta i tego, co oferował teren. Także to nieco ratuje sytuację. I w sumie to przy okazji yy, czciciele. Gdzie ty jesteś, panie? A dla ciebie pokonałem, świetnie. Aha, od ciebie, dla ciebie jeszcze informacji nie mam, no dobra. Więc teraz tak, moi drodzy, zadania. Oczywiście główne. Ostracyzm. Dobra, skok wiary.
Goddess of war and wisdom, does it please you, I wonder?
I to będzie tutaj. Z tym sobie pogadamy później. A teraz, jakby nie było, pasowałoby zająć się tym kościkiem i kurczę, też szkoda, że ojciec ma za wysoko. A dobra, jednak nie. To szkoda, że nie udało mi się tego kapitana tam pokonać, czy polemarchę, mniejsza o to. Ale gdyby nie wsparcie tego najemnika i mój strach o to, że stracę progres z odcinka poprzedniego, ja by tam został, z nim jeszcze powalczył sobie. Tylko też no brak strzał z całą pewnością robi swoje i jest bardzo odczuwalny. Też no skąd się trzeba brać, nie oszukujmy się. I wykorzystywać zarówno do walki, jak i do ulepszeń adreski. W związku z tym drewno jest tak trochę pożądanym przez nas towarem. Tylko że średnio mamy jak je w tym momencie zdobywać, bo tu już całego rozmontować rozmontowałem. No i właśnie efekt jest taki, że właściwie pod kątem drewna jestem już bankrutem. Dobrze, jest Jagora, czyli rynek. I proszę, czyżby to był sąd? Ich nie pomówmy sobie z nim.
You must be the one Pericles sent.
I am. He said there is an ostracism vote, but didn't tell me what I'm here to do.
Of course he didn't. That's what I'm for.
If someone is exiled, can they return?
If they do, they'll be punished.
What does someone have to do to be ostracized?
Anyone seen as a threat to the city or the people is enough. And then it is up to the vote. Some have been ostracized for simply being more disliked than the person they're up against.
What's my role in this?
The votes have already been cast. We don't have long before they're counted. Take the ostraka in this bag and exchange them with the ones currently under guard.
You want me to rig the ostracism?
Pericles does, and he has his reasons, I'm sure. Bring me the bag you took from the room and I'll take care of the rest.
No one will see me go in or out. Stay here.
Tak, ktoś nie zauważy, na pewno, oczywiście. No i zobaczcie, wątek polityczny to fałszowanie wyborów. Ach. No cóż. Nic z tym zrobić nie możemy, no skoro tak nas gra kieruje, no to kimże my jesteśmy, tak? Dobrze, mam nadzieję, że sprzedaże tam nie będą zbyt liczne.
Goods from all over the Greek world. You wouldn't think the city was besieged by an army of Spartans.
Akurat Spartan odeprzemy, to nie będzie problem. A przynajmniej w to chcę wierzyć. Tymczasem fałszowanie wyborów po raz pierwszy. No i tu są o dziwo zasoby wojenne i skarby jeszcze.
Careful. Don't want to be caught here.
Dobrze, więc tak. Co my tu mamy ciekawego? Skarb, zasoby. Czy nie ma jeszcze zasobów przypadkiem gdzieś? W okolicy? Jedna skrzynka. To gdzie jest druga skrzynka? Dobra, jakoś to znajdziemy. Aha. To już mnie widzą straże.
What's happening over there?
No świetnie. Dobra, jedziemy z nimi. Bez litości za bardzo, tak? Dobra, jeden padł. A, tego się chyba nie otworzę. No duży przeciwnik. I tam ktoś jeszcze jest. Aha. Dobra. Ten z mieczem jest trochę szybszy. Ale nie sądzę, że był bystrzejszy. A z całą pewnością nie jest odporny na oślepienie. Dobra, no spokojnie. Robimy swoje po prostu.
Ale widać, że tutaj no walka mimo wszystko potrafi być momentami kłopotliwa. Mimo tego, że to są przeciwnicy na moim poziomie, to jednak nie jest najłatwiej. Kurczę, szybko tu przyszli. Bardzo nawet, bym powiedział. Dobra, ciśnij go. I kapcia. Ach, szkoda, że nie wypadł za balkon. No ale nie można mieć wszystkiego, tak? No, jedziesz go. Dobra, kolejny mniej. Tylko że w ten sposób y, bardziej będą chcieli się mocno zainteresować najemnicy, niestety. Także nie jest to do końca dobre. Ale niestety jest to konieczne. Przestań mi tyłu robić, chłopie. Spokojnie, wiem, że się nie może czekać, ale ja się dziabnę. Dobra, unik. Dobra, ten też z głowy. Potrzebuję innego łucznika na sobie. Wesołego. No i najemnika. A czy łowca nagród, tak? Czyli nie jest najweselej. Ale też nie ma mogiły jeszcze. No to chodź, żebym jestem nad tobą. No chodź, chodź, śmiało. Cip, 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 cip. Dobra, kapciem. Jak on tam jest, potem nie mam pojęcia. No, musiał te dwa razy zrobić uniki, tak? Dobra, Kaj jest ten łowca nagród. Powinien być gdzieś w pobliżu. Ale go straciłem z pola widzenia niestety. No dobra, tu jest, trzydzieści metrów. Dobra, to bierzemy. Jedno. No proszę, tu mamy coś ciekawego jeszcze. Długie, świetnie. Niech to płonie. A i tam jest skarb jeszcze jeden, dobra. Na szybkości.
No wiesz, Aleksios. Co za typ. Dobra, mamy włócznie przy okazji. A i tu jest ten najemnik. A, nasz bezczelny kolega z lwem jeszcze jest. Dobra. Na wysoko idziemy. Jak sam się pomęczy. Do mnie. Góra, no chodź. No chodź. I patrzcie, i nie pójdzie. Chociaż kto wie, tam jest jeszcze jego lew. Ale goście mnie nie chce w ogóle atakować w tym miejscu. Oj, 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 no dobra. Sobie trochę niżej zejdźmy. Może tu ktoś podejdzie. A ty gdzie? Motłochu jeden. O, szukający jeszcze świetnie. A czy to na dumaku się przemieszcza z kolei? No cóż. Każdy ma swój unikalny styl, myślę. Jeśli chodzi o najemników. No chodź. Co się wydarzyło? Czego nie potrafisz zrobić? Odleczmy się. To może go zachęcimy i pójdziemy tutaj. Tak minimalnie powyżej. Dobra, tego nie ma. Biznes, aha. Jeszcze wyżej, no Aleksios, rusz tą dupę tłustą. Daj się ugaś, chłopie. Wiem, że mnie nie porobisz. No chodź. Leczonko. I kapciem go. Oj, oj. Czyli był sobie najemnik, tak? Dawaj, co masz. Łuk, drachmy, klejnoty i żelazo. Świetnie. Lew jeszcze nie wie, że na swego pana się nie doczeka. Natomiast ja wiem, że będę myślał wypłucał z lwa. Albo i niezbyt.
Teraz czwóreczka. A, może być trochę podpalony ten lew. Mi to nie przeszkadza. No. Świetnie. A i tu są jeszcze ostrakony w tym miejscu.
That should do it. I should let Pericles' contact know.
Dobra, wracajmy więc. Czyli tak, poszło stosunkowo fajnie. Na szczęście najemnik dał się zbejtować tam, gdzie go chciałem. Żeby przyszedł, to przyszedł. No i teraz... A to jeszcze mennica jest do zrobienia, świetnie. Ale wszystko w swoim czasie. Póki co myślę sobie, zakończymy wątek fabularny Aten, a dopiero później ruszymy na eksport wesoły. I tak na całe szczęście te wszystkie questy są dość blisko Peryklesa. W związku z tym za bardzo nie musimy się martwić o odległość. Dobra, jest informator. Witam kolego.
It's done.
Hmm, you work quickly.
What are you going to do with them?
Dump them in a well. Ah, it looks like the official has arrived.
I apologize for the delay. There was evidence someone attempted to tamper with the votes. Don't worry. The Ostraka are all accounted for. The votes were counted, and Anaxagoras is to be ostracized.
Be slow to fall into friendship, but once you do, continue firm and constant. It will be more difficult for me now that Anaxagoras must leave Athens. We were quite close, although he and Pericles were much closer. It's strange, Pericles wasn't here today to defend him.
Hmm, mam takie dziwne wrażenie, że chyba lekko zepsuliśmy.
You said you were close.
He was like a mentor to me. Many of my best thoughts came to fruition through our conversations.
Would Pericles normally defend someone?
A good friend? Of course. Yet, Anaxagoras seems pleased with the result. This day has brought more questions than answers.
Albo nie zepsuliśmy.
Who are you?
Ask anyone and they'll tell you Socrates. But a name gives you nothing. Our actions determine who we are, and every action has its pleasures and its price. With that said, then, who do you claim to be?
My name is Alexios.
And still, I don't feel I know you. Perhaps I can find out who you are a different way.
You want to know me?
Knowledge is the one good in this world. Surely you agree.
Of course. Knowledge drives everything I do.
Then we are the same in that way.
Knowledge of when to attack, what weapon to use, or when to use reason instead of violence.
We seem to put our love of knowledge into practice quite differently.
I use it how I need to.
You are clearly someone who would do whatever you feel is necessary. Perhaps for drachmae, or maybe to further a personal goal.
That describes a lot of people.
I suppose I'm curious why you did it. How could I not be when you're the reason my friend is being forced to leave the only home he's ever known?
I think you have the wrong person.
You are claiming that you're the wrong person? Life's one true happiness is knowing yourself.
Even if I did know who rigged the ostracism vote, I wouldn't tell you.
And yet, I never said anyone rigged anything.
Socrates, there you are.
Here I am.
You're late. They're all waiting for you.
I wish to see Anaxagoras' fate, and so I have. Tell them I'm on my way. Well, it seemed our conversation is at its end, although I hope it isn't the final one we have.
I wouldn't know. My, that's everything Pericles wanted.
Dobra, słuchajcie, mamy zrobione wszystko, wszystko, ale słuchajcie, zresztą myślę, że nie muszę przedstawiać Sokratesa, jednego z najbardziej wybitnych filozofów, czasem obok Platona i Arystotelesa.
Time to return to him and find out what the Athenians know about my mother.
W związku z tym myślę, że możemy wracać już do naszego dzielnego zleceniodawcę, do Peryklesa. Tylko tak, ustalmy sobie może to znacznik na początek. Będzie tak, myślę, że trochę łatwiej. Idziemy na sympozjum w końcu. Trochę musieliśmy się nabiegać, żeby tego zaszczytu dostąpić, ale myślę, że będzie warto. Zresztą, no umówmy się, spotykać raz, wiecie, tych najbardziej znamienitych, najsłynniejszych z, ze słynnych, starożytnych geniuszów, tak, filozofów i myślicieli.
Let's hope no one notices me here.
Przy okazji wynalazców i tak dalej, i tak dalej. No z całą pewnością tylko nadaje tak trochę mm, epickości, jeśli chodzi o Odyseję. Z całą pewnością jest to jedna z niewielu produkcji, gdzie można aż takie osobistości spotkać, jeżeli chodzi o Grę stosunkowo wierną realiom historycznym, stosunkowo, ponieważ jakoś wątpię, żeby kiedykolwiek istniał Krąg Czcicieli Kosmosa lub Zakon Asasynów, tak? Dlatego stosunkowo y, realistyczna gra. O, pamiętam się w Total War, to jest zupełnie inny temat.
We'll be watching you,
Witam panowie, witam. No dobrze, Perykles oczywiście ma bardzo w porządku miejsce.
Alexios, it's you!
Phoebe!
You promised we'd see each other again, and now we have.
I also said stay out of trouble.
A to, a ta skąd tu się wzięła?
Which I have! Okay, almost out of trouble.
Czemu to wyszło jeszcze Markosa?
How did you even get here, Phoebe?
Well, I did make some drachmae working for Markos.
So you paid someone to bring you to Athens?
Not exactly.
Phoebe...
I needed a drachmae for when I arrived. I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked on a ship. Don't worry, nobody saw.
I just can't believe you made it.
I don't remember much of Athens from when I was a baby. But every once in a while, something feels familiar. It's nice.
I can't believe you're here.
Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia.
But what are you doing here?
I'm here to get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes.
So, you somehow work here? For Pericles?
No, for Aspasia.
I don't understand why I have to change.
It's just what you do here. I felt weird at first, but you forget about it pretty fast.
And my weapons?
Don't worry, I'll take care of them. You don't want to scare people in there.
Well... How is it you're working for Aspasia?
Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to cheat Aspasia. We didn't know it was her, though.
And you convinced her to hire you?
No, she asked me on her own.
That was lucky. I think I'm ready to go in.
You can't! Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you.
I'll get changed. Promise you'll take care of my things.
Yep. Leave your weapons in the corner, and I'll come back when you're done.
Kim jest kuźwa Aspazja?
I feel uncomfortable in this.
Now you look like everyone else.
You say that like it's a good thing.
It is. If you want them to take you seriously, this is the easiest way. Trust me.
Is that everything?
You're all ready to go in. Don't worry, you've done scarier things than this.
I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me?
No weapons. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without saying bye.
Dobrze, słuchajcie, pogadamy z Herodotem i Peryklesem już w odcinku kolejnym, w tym to by było na tyle. O dziwo spotkaliśmy Figiel, przy okazji trochę napsociliśmy w Atenach, trochę napsuliśmy, trochę naprawiliśmy. W związku z tym raczej dzień można uznać za udany. I to było na tyle w tym odcinku. Ja dla was zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, tam macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!